Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pora przyjrzeć się nowościom i zapowiedziom z LEGO, które już za chwilę się pojawią albo które już są dostępne. Zacznę od tego, co jest dostępne, bo fajnie, żebyśmy się przyjrzeli gratisom, które aktualnie można zgarnąć przy okazji zakupów na lego.com czy też w LEGO Store'ach. No to zacznę może od zajączka, bo ten jest dostępny jeszcze do 9 kwietnia. Trzeba zrobić zakupy za minimum 330 zł i ten zajączek wystający z doniczki wpada do waszego koszyka. Również do 9 kwietnia będzie można zgarnąć notatnik przyjaźni, tyle że on jest dostępny za zakupy za minimum 300 zł z wybranych serii. Chodzi o Friends, Dots, Classic Creator 3 w 1 i Disney Princess. A jeśli chodzi o taki najświeższy gratis, to jest to kolejny dom z serii Domy Świata. Tym razem jest to dom, który nawiązuje do architektury Afryki Północnej. Można go zgarnąć za zakupy za minimum 1200 zł. To boli, tym bardziej, że zestaw, no umówmy się, raczej nie jest szałowy. I jak mogliście zobaczyć na kanale ten poprzedni dom z Ameryki Południowej, no to nie są takie zestawy, które wywołują efekt wow. Ale do 9 kwietnia macie czas, żeby go zgarnąć. A również będziecie mogli zgarnąć za zakupy za minimum 240 zł polibag Wiosenna Frajda i warto na niego zwrócić uwagę, bo mamy tam m.in. jagnię, zajączka czy też pszczółki, więc pod kątem akcesoriów uważam, że jest naprawdę świetny, a oprócz tego są tam jakieś rowery, kapelusze, płotki i tak dalej. Płotki chodzi o małe płoty, a nie o rybki. A jeśli chodzi o kolejne rzeczy, które będzie jeszcze można zgarnąć, to ma się pojawić taki zestaw plac zabaw piracki. On być może mógł się już pojawić 1 kwietnia. Ja zamawiając 1 kwietnia zestawy jeszcze na niego nie trafiłem. Miał być do odebrania za punkty, no i nie uświadczyłem go, ale wygląda całkiem fajnie. To jest taki plac zabaw ze statkiem pirackim, gdzie mamy dwójkę dzieciaków przebranych za piratów. Mamy też zjeżdżalnię, która jest obudowana fragmentem takiego niby statku pirackiego i wygląda całkiem pociesznie. No i też niedługo ma się pojawić zestaw z takimi baziami w doniczce od 14 kwietnia. Szkoda, że już tydzień po świętach, no bo jakby nie patrzeć w Polsce, to wiecie, bazie kojarzą się z palmami i ogólnie z taką bardzo wielkanocną ozdobą, no ale na przyszły rok będzie jak znalazł, ewentualnie możecie sobie z tego zestawu zrobić balon. No dobra, ale co poza granicami, bo w Berlinie w LEGO Store odnotowano coś, czego do tej pory nie widziano. Kartony, które mają zastąpić pojemniki do tej pory używane na ściankach Pick a Brick, czyli naturalnie duży i mały kubek, a mają być zastąpione kartonikami, które będzie można upychać klocki. No i jeśli chodzi o cenę, tutaj bez zmian, ceny są takie, jakie były wcześniej, ale mamy inne opakowanie. I przeprowadzono już pierwsze testy, jak to wygląda. Okazuje się, że tak niby na strzał do kartonu mieści się mniej klocków niż do dobrze upchanego pojemnika. Ale zauważono też, że te kartony są dość elastyczne, więc teoretycznie można tam upchnąć jeszcze więcej klocków, więc może się okazać, że za miesiąc jednak wszyscy stwierdzą, kurczę, jednak do kartonów wchodzi więcej. Jak będzie, zobaczymy, ale też pojawiła się rewolucja taka, że i karton na Build Mini się pojawił, czyli już będą likwidowane te dobrze nam do tej pory znane blisterki, gdzie mogliśmy zmieścić trzy minifigurki. Także jeśli jeszcze macie okazję, kupujcie blisterki na zapas, bo one po prostu ładnie wyglądają. Ja wiem, że to jest plastik, a tutaj mamy karton, no ale mimo wszystko. No dobra, a skoro już wiemy, co za granicami, to idźmy jeszcze dalej niż za granicę niemiecką, bo w Kanadzie wyciekły, właściwie nawet nie wyciekły, bo ktoś po prostu wystawił na półkę dwa nowe Star Warsowe zestawy i tak je wystawił, że już recenzję możecie zobaczyć na kanale M&R Productions. To jest chyba mój w sumie ulubiony zagraniczny kanał o LEGO. Polecam, możecie obejrzeć, jak te zestawy wyglądają. Są to dwie nowe dioramy. No i jeśli chodzi o nie, to mamy tutaj naturalnie bardzo fajną scenkę z sali tronowej Imperatora, gdzie Luke, Imperator i Vader najpierw toczą taki pojedynek słowny, a potem ogólnie zaczynają się naparzać. Jest to naturalnie zestaw, który ma uczcić rocznicę filmu Powrót Jedi i jeśli chodzi o jego cenę, to będzie kosztował 100 euro, czyli pewnie u nas będzie kosztował 460 czy też 480 zł. Jeśli to będzie ekskluzyw, to już boli mnie portfel, a jeśli nie będzie to ekskluzyw, to jest to do przełknięcia, ale nie jest to jedyna makieta, która ma się pojawić z okazji 4 maja, bo mamy też makietę, która dzieje się na Endorze i myślę, że tutaj wygląda to całkiem fajnie. Cena 80 euro, więc możemy zakładać, że mniej więcej 360 zł, może 370 będzie to kosztowało w złotówkach. No i mamy tutaj taką scenę, jak możecie zobaczyć, że dwa speedory sobie gdzieś tam lecą, czy też speedery, bo w sumie pojechałem trochę chimą. No i mamy dwa drzewka, jakoś tak niby spoko, ale bez szału. Zdecydowanie bardziej podoba mi się sala tronowa Imperatora, no ale jeśli ktoś lubi makiety Star Warsowe, to i pewnie na ten zestaw się skusi. Ale to nie koniec Star Warsowych zestawów, bo jeszcze czeka nas zestaw Świątynia Jedi na Tenoo. Za 190 zł 1 czerwca będzie można kupić 4-plusowy zestaw, który wygląda troszeczkę zabawowo, ale mimo wszystko jest związany z nową kreskówką, która jest skierowana do najmłodszych, więc wiecie, to będzie taki Spidey i przyjaciele, tyle że w uniwersum Star Wars. Mniej więcej tego się trzeba spodziewać. No i mamy tutaj trzy naprawdę fajne minifigurki, a do tego garść klocków. Drogo, no ale cóż, to są Star Warsy, więc myślę, że tutaj chyba wszystko jasne. 124 elementy za 190 zł to jest naprawdę przelicznik taki, który bardzo, bardzo mocno boli.
Ale myślę, że i tak fani Star Warsowych minifigurek będą się chcieli na ten zestaw skusić. No a jeśli chodzi jeszcze o więcej zestawów ze Star Wars, to pojawi się taki czteropak brickheadów, gdzie możemy znaleźć bohaterów Endoru. No i mamy tutaj Luke'a, R2-D2, Lando, Wicketa i Leję. Prawdopodobnie ten zestaw będzie kosztował 180 zł katalogowo, czyli tyle ile czteropaki brickheadowe. Tutaj jest w postaci 5, tylko weźcie pod uwagę, że R2 i Wicket są po prostu dużo mniejsi niż normalne brickheady, czyli to jest, wiecie, no taki po prostu zestaw jak ze Spice Girls, tyle że tutaj mamy 5 postaci, gdzie dwie są mniejsze, a u Spice Girls było ich po prostu 5 normalnych gabarytów. No to chyba tyle, jeśli chodzi o nowości. Dawajcie znać, jakie zestawy podobają Wam się najbardziej, na co czekacie najmocniej i czego ewentualnie Wam brakuje. A na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!